Pokaż to. Ej, ja się nie mogę śmiać.
Pokaż mnie.
Idę się zamknąć. Dobra, weź nagrywam. Zamknę się w sobie.
Ej, Ewka, chodź.
Idę się zamknąć w sobie.
Twoje, no. Myślę, że Julki. A no tak, przecież ona nigdy kasy nie ma.
Czary mary.
No, ja ją zawsze w szkole
Czary mary? Nie, to nie ma. Ej, gdzie jest Łukasz?
Ja mam Ewka.
Cicho, cicho.
Chodź, Ewa, pójdę kupić.
O, idziemy. Jak obsłużyć ekspres do kawy? Ile zostało jeszcze czasu? O, mało.
Ty normalnie zajawka i jazda.
A chcesz bez cukru, Ewka, czy z cukrem?
Okienko.
Chcesz bez cukru czy z cukrem?
Zamknij się.
Ewa chce tylko czekolady, czekolady.
Pierdzi.
No chyba już kupuję gorąco czekoladę.
Koniec świata. Katarynka kupuje piwo. Piwo Nescafe.
Bo wy nie umiecie obsługiwać maszyny?
Ona nie umie. To jest maszynka.
No właśnie.
Ej, to teraz ty to będziesz piła. Nie, bo ona piła. Katarynka to piła.
A Ewa wie, że ja piłam. Ja z tej strony piłam chyba.
Trzeba to wylać, trzeba to wylać. Co tu jest? To jest jakaś piana piankowska.
A gdzie tu jest?
To jest ptasie mleczko. No.
A ja już to włączam, a tam kuczka nie Ewa
Ej, zamknijcie się.
tam się stawia.
Dobra, chcesz spróbować? Masz, spróbuj.
Ja jeszcze daj, bo ja tylko daj.
Drink majonez.
Jakie gorące.
Drink majonez. Tylko tutaj.
Ale napiszę.
Wiesz co, nagrywa.
A patrz na tam. Nie, to nie.
O, Dominika tylko spokojna tutaj, kącik zwierzeń. Idź stąd.
Daj się napić.
Nie, to moje. Co to jest?
Ona nie zawsze jest dobra, czasami smakuje jak gówno.
Julka piła.
Przepraszam.
A to ty wiesz, jak smakuje gówno?
Ja zawsze mówię tak, smakuje jak pachnie.
Spoko. Ale to pachnie, powąchajcie.
Dobra.
Pachnie.
Pokaż.